Intensywne korzystanie z telefonu. Scrollowanie social mediów, oglądanie filmów czy odpowiadanie na wiadomości późnym wieczorem wystawia oczy na silne niebieskie światło. Hamuje ono produkcję melatoniny, czyli hormonu snu, przez co mózg dostaje sygnał, że nadal jest dzień. Efekt? Trudności z zaśnięciem, płytszy sen i częste wybudzanie się w nocy. Jedzenie ciężkich posiłków. Późna, obfita kolacja zmusza układ trawienny do intensywnej pracy wtedy, gdy organizm powinien się wyciszać. Trawienie w nocy może powodować zgagę, niespokojny sen i uczucie ciężkości następnego dnia. Nawet jeśli zaśniesz szybko, jakość regeneracji będzie znacznie gorsza. Kłótnie i emocjonalne rozmowy. Po dwudziestej drugiej mózg gorzej radzi sobie z emocjami. Nawet drobna sprzeczka może wywołać silny stres, podnosząc poziom kortyzolu. Zamiast wyciszenia pojawia się napięcie, a myśli krążą wokół rozmowy jeszcze długo po jej zakończeniu. Picie alkoholu na sen. Alkohol może sprawiać wrażenie, że pomaga zasnąć, ale w rzeczywistości skraca fazę głębokiego snu. Prowadzi to do częstych wybudzeń i słabej regeneracji. Rano budzisz się zmęczony, mimo że przespałeś kilka godzin. Podejmowanie ważnych decyzji. Wieczorem mózg jest już przeciążony całym dniem. Zdolność logicznego myślenia spada, a decyzje stają się bardziej impulsywne. To dlatego zakupy online, emocjonalne wiadomości czy ważne postanowienia podejmowane po dwudziestej drugiej często okazują się błędem. Wieczorne nawyki mają ogromny wpływ na jakość snu i samopoczucie następnego dnia. Czasem wystarczy zmienić kilka drobiazgów po dwudziestej drugiej, by zauważyć realną poprawę energii i koncentracji. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, zostaw łapkę, suba i napisz w komentarzu, który punkt najbardziej Cię zaskoczył.